Skąd pochodzą produkty na AliExpress? Sprawdźmy sobie dla przykładu te buty na AliExpress. Kosztują prawie 26 zł. Z kolei w Polsce może się dostać za 95 zł. Wydawać by się więc mogło, że jest to znakomity interes, jednak jeżeli myślisz, że sprzedawcy z AliExpress to są producenci, jesteś w dużym błędzie. Bo na AliExpress handlują wyłącznie sprzedawcy detaliczni i nie znajdziesz tam raczej żadnej fabryki ani producenta. Nie zmienia to jednak faktu, że ceny na AliExpress dla polskich klientów są bardzo atrakcyjne oraz niskie. Gdzie więc ci wszyscy sprzedawcy z AliExpress zaopatrują się w towar, że mogą go sprzedawać w tak niskich cenach i dodatkowo z zyskiem? Odpowiedź jest jedna: 1688.com. Tutaj te buty kosztują już tylko 24 juany, czyli jakieś 13 zł i 50 groszy. Szybko licząc, ten sprzedawca na zakupie tych butów z 1688 oraz sprzedaży ich na AliExpress zarabia prawie drugie tyle. Dodam, że dwa te portale, czyli AliExpress oraz 1688, należą do tego samego właściciela. O co więc tu chodzi? AliExpress to portal detaliczny przeznaczony dla klientów zagranicznych, z kolei 1688 to portal do handlu hurtowego przeznaczony wyłącznie na rynek wewnątrz chiński.